Soda oczyszczona łagodzi niestrawność poprzez neutralizację kwasów w żołądku. Ponadto wspomaga detoksykację organizmu i zapewnia uczucie sytości, co zmniejsza ilość spożywanego jedzenia, a tym samym liczbę kalorii. Co ciekawe, utrata masy ciała następuje, gdy tworzysz deficyt energii lub jesz mniej kalorii niż palisz. Jak używać sody oczyszczonej? Prezentujemy dwie receptury, w których można użyć sody oczyszczonej, aby pobudzić proces odchudzania. Składniki: filiżanka wody, łyżki octu jabłkowego, jeden slash dwa łyżeczki sody oczyszczonej. Instrukcje. W szklance wody wymieszaj ocet jabłkowy i sodę oczyszczoną i dobrze wymieszaj. Aby spożyć post przed śniadaniem. Sok cytrynowy i soda oczyszczona. Sok cytrynowy w połączeniu z sodą oczyszczoną może być potężną mieszanką przyspieszającą odchudzanie. Sok cytrynowy zawiera składniki, które pomagają utrzymać zdrową wagę. Pierwszym składnikiem jest kwas askorbinowy lub witamina C cytryny.
W badaniu opublikowanym w Journal of Nutrition poziom witaminy C we krwi badano u stu osiemnastu mężczyzn i kobiet biorących udział w badaniu. Osoby z nadwagą o większych obwodach miały znacznie niższy poziom witaminy C. Naukowcy stwierdzili również, że ludzie z wystarczającym poziomem witaminy C we krwi rozkładają więcej tłuszczu podczas ćwiczeń. Cytryna jest również dobrym źródłem hesperetyny, przeciwutleniającego flawonoidu. Według badań opublikowanych w Genes and Nutrition, kiedy szczury laboratoryjne przyjęły dietę wysokotłuszczową, szczury, które spożywały hesperetynę, przybrały znacznie mniejszą wagę niż szczury, które nie otrzymały przeciwutleniacza. Składniki: filiżanka wody, sok z cytryny, jeden slash dwa łyżeczki sody oczyszczonej. Instrukcje. W szklance wody dodaj sodę oczyszczoną. Dobrze wymieszaj, aż soda oczyszczona całkowicie się rozpuści. Następnie dodaj sok z cytryny. Ta mieszanina musi być spożywana na pusty żołądek. Następnie po dwudziestu trzydziestu minutach możesz zjeść śniadanie. Ostrzeżenie. Przepisy te nie są zalecane dla osób z zaburzeniami czynności nerek lub dróg żółciowych lub cierpiących na zgagę, wrzody, a także osoby z alergiami cytrusowymi.
Podobnie są przeciwwskazane u kobiet w ciąży. W razie wątpliwości należy zasięgnąć porady lekarza. Napój z cytryny i imbiru do picia przed pójściem spać, aby wyeliminować tłuszcz brzuszny. Wiele osób cierpi na nadmierną ilość tłuszczu wokół swoich żołądków i chce się ich pozbyć jak najszybciej. Dlatego szukają rozwiązań tak skutecznych jak naturalne, aby zaradzić temu problemowi. W tym artykule odkryjemy napój z ogórka, pietruszki i cytryny, który pomoże Ci zmniejszyć talię. Według artykułu France Info, cytującego profesora Gillesa Fumeya, autora książki Geopolitique de l'Alimentation, na świecie jest ponad miliard osób z nadwagą i co najmniej trzysta milionów z nich jest otyłych. Te liczby prowadzą nas do kwestionowania naszego stylu życia i tego, w jaki sposób możemy utrzymać nasze ciało. Jak wyczyścić ciało? Nasze ciało wykorzystuje kilka organów do oczyszczenia, chodzi o ważne organy, takie jak wątroba, płuca, a także nerki i okrężnice. Jednak żywność, którą spożywamy, może mieć duży wpływ na nasze zdrowie. Niektóre pokarmy mogą pomóc naszemu organizmowi w oczyszczeniu i wyeliminowaniu wszystkich nagromadzonych toksyn. Należą do nich bogate w składniki odżywcze, takie jak ogórek, cytryna i imbir. Są to główne składniki napoju, który przedstawiamy. Jak przygotować ten napój? Składniki: jeden slash dwa szklanki soku z cytryny, Pęczek pietruszki. jeden ogórek. Korzeń imbiru. jeden trzy szklanki wody. Przygotowanie. Na początek pokrój ogórek i korzeń imbiru na małe kawałki. Następnie pokrój bardzo drobno natkę pietruszki, aby uzyskać co najmniej łyżkę stołową. Umieść te składniki w mikserze i dodaj wodę i sok z cytryny. Mieszaj je do uzyskania jednorodnej mieszaniny. Aby zmiękczyć preparat, możesz dodać trochę miodu organicznego. Aby uzyskać najlepsze efekty, zaleca się spożywanie tego drinka wieczorem przed snem. Korzyści ze składników. Pietruszka. Pietruszka jest mało kaloryczna, ale zawiera wiele niezbędnych składników odżywczych, takich jak witaminy A, B, C i K, a także minerały, takie jak żelazo i potas. Jest bogaty w chlorofil, który poprawia detoksykację i wspomaga utratę wagi. Cytryna.
Naukowcy wykazali, że dzięki testom na gryzoniach polifenole znajdujące się w cytrynach zapobiegają przyrostowi masy ciała. Ponadto cytryna zawiera błonnik i pierwiastki śladowe, takie jak potas i magnez, które promują eliminację i sytość oraz walczą z głodem poprzez poprawę nastroju. Imbir. Od dawna stosowane w medycynie tradycyjnej jako naturalny środek przeciw szerokiej gamie dolegliwości, niektóre badania wskazują, że imbir może również przyczyniać się do utraty wagi dzięki termogenicznym i indukującym efektom sytości. Wynika to z gingerolu i innych naturalnych związków o działaniu przeciw otyłości. Ogórek. To zielone warzywo zawiera znikomą ilość wody, ma też niską zawartość tłuszczu i kalorii. Jest to dobra przekąska dla osób, które chcą schudnąć i zmniejszyć obrzęk brzucha, ponieważ sprzyja trawieniu z powodu zawartości błonnika. Jest również doskonałym detoksykatorem dla organizmu dzięki właściwościom moczopędnym. W ten sposób pomaga wyeliminować nadmiar wody, zatrzymywanie wody i toksyny. Aby uzyskać lepszy wynik, należy również stosować dobrą higienę żywności i regularną aktywność fizyczną. Ostrzeżenia. Należy pamiętać, że pacjenci przyjmujący leki przeciwzakrzepowe powinni skonsultować się z lekarzem przed przyjęciem pietruszki ze względu na witaminę K lub zawartość witaminy w koagulacji. Ponadto pietruszka nie jest zalecana dla kobiet w ciąży i karmiących, ponieważ roślina ta blokuje laktację. Regularne spożywanie cytryny może prowadzić u osób z wrzodem żołądka i przełykiem do zgagi.
Imbir nie jest jednak zalecany dla kobiet w ciąży i osób cierpiących na choroby krwi. Nadmierne spożycie ogórka może powodować zaburzenia trawienia.